Hi, w dzisiejszej audycji zajmiemy się dość częstym błędem, który popełnia sporo osób uczących się angielskiego. Mianowicie wyjaśnimy sobie, jak po angielsku powiedzieć zostać. No bo możemy zostać gdzieś na noc, możemy zostać kimś lub też coś może zostać zrobione. Jak co niektórzy pewnie już się domyślają lub wiedzą, w każdym z tych trzech przypadków użyjemy innego angielskiego słowa. Zapraszam. Witam Ciebie w audycji Zapytaj Poliglotę. Masz pytania dotyczące nauki języków? Tutaj znajdziesz odpowiedzi, których szukasz. Nazywam się Kamil Kaszubski, jestem siedmiojęzycznym poliglotą i w każdy poniedziałek publikuję nowe nagranie na temat języka niemieckiego. W środę uczymy się hiszpańskiego, a w piątki angielskiego. Chcesz ułatwić sobie naukę języka? Kliknij przycisk subskrybuj i bądź na bieżąco. Żeby przekazać sens zostać gdzieś, na przykład zostać w hotelu na noc, użyjemy słowa stay. Na przykład we can stay at that hotel for a night, czyli możemy zostać w tamtym hotelu na noc. Lub she stayed at home with us, czyli ona została w domu z nami. Lub też stay in the car, zostań w samochodzie. Z kolei kiedy chcemy przekazać sens zostać lub stać się kimś, użyjemy słowa become. Na przykład who do you want to become? Kim chcesz zostać? Co ma znaczenie, kim chcesz być w przyszłości. He became a doctor. On został lekarzem lub innymi słowy, on stał się lekarzem. I the life has become easier. Życie stało się prostsze. No bo tego słowa become możemy też użyć do tego, żeby powiedzieć, że coś stało się jakieś. W przypadku słowa become warto zwrócić uwagę, że odmienia się ono nieregularnie. Czyli powiemy become, became i have become. I tak jak wspomniałem we wstępie, możemy też powiedzieć, że coś zostało zrobione. W takim wypadku używamy czasownika be, być. Ten czasownik be będzie znaczył zostać, a następnie mówimy, co zostało zrobione. Na przykład the room was booked by me. Pokój został, was booked, zarezerwowany by me, przeze mnie. Albo the car was washed by him. Samochód został, the car was washed, umyty by him. Lub też the shopping was done by her. Zakupy zostały zrobione przez nią. Pamiętajcie, że kiedy używacie Zostać w takim znaczeniu, ten czasownik, który jest po be, po być, że został zrobiony, umyty, zarezerwowany, tutaj dodamy albo końcówkę ed do czasownika, the car was washed, albo będzie to trzecia forma czasownika, the shopping was done. I to tyle na dzisiaj. Podsumujmy sobie. Zostać w jakimś miejscu, na przykład na noc, to po angielsku stay. We can stay here for a night. Możemy zostać tutaj na noc. Zostać kimś lub stać się kimś to po angielsku become. He wants to become a doctor. On chce zostać lekarzem. I trzecim sposobem, żeby powiedzieć zostać, jest przekazanie sensu, że coś zostało zrobione. It was done by him. To zostało zrobione przez niego. Mam nadzieję, że to nagranie było dla Was pomocne. Pamiętajcie, że na moim Facebooku wszystkie przykłady są zawsze rozpisane również w formie artykułu pod nagraniem. Dzięki i pozdrawiam. Dzięki za obejrzenie tego odcinka lub za wysłuchanie go w formie podcastu. Jeżeli był dla Ciebie pomocny, daj łapkę w górę i kliknij przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek, który znajduje się obok tego przycisku. Dzięki temu zaczniesz dostawać na bieżąco informacje o kolejnych pomocnych odcinkach. Mam dla Ciebie coś jeszcze. Jeżeli wejdziesz teraz na stronę zapytajpoliglotę.pl i zostawisz tam swój mail, otrzymasz ode mnie za darmo pierwszy rozdział mojej książki Praktyczny język w podróży w trzech językach: angielskim, niemieckim i hiszpańskim oraz nagrania audio. Ponadto otrzymasz ode mnie unikalne nagranie Sekret Poligloty, w którym opowiadam, jak nauczyłem się 6 języków obcych i jak uczę się nowych języków w ciągu miesięcy. Chcę, żeby audycja Zapytaj Poliglotę była dla Ciebie jak najbardziej pomocna. Dlatego jeżeli masz pytania dotyczące nauki języków, napisz mi o nich w komentarzach. Być może w następnym odcinku odpowiem właśnie na Twoje pytania. Dzięki, do zobaczenia i usłyszenia.